Witamy szanownych gości na dzisiejszej uroczystości. Gdy minie krótka chwilka, o kobietach opowiemy wam słów kilka. Kobiety w Polsce są bardzo kochane, lecz wszyscy o tym pewnie wiecie, że są też bardzo zapracowane. Dlatego dzisiaj zwyczajnie w świecie prosimy dać wolne każdej kobiecie. Niechaj wasze święto będzie pełne radości, relaksu, uśmiechu i na kawę gości.
Niechaj mężczyźni i chłopcy życzenia składają, kwiaty wręczają wszystkim kobietom, tym małym i dużym, które tak bardzo kochają.
Jak to jednak w życiu bywa, sami dobrze wiemy, że nie wszystko się układa tak dobrze, jak chcemy.
Chłopaki, zbiórka, najadać się musimy, co dla naszych kobiet w ich święto zrobimy.
Przez rok cały się nami opiekują, do pracy chodzą, obiady gotują, piorą, prasują, ciągle się śpieszą, z niespodzianki pewnie się ucieszą.
Powiem wam, panowie, że z tego pośpiechu całego nie wychodzi nic dobrego. Ciągle nas poganiają, poganiają i ogólnie żyć nam nie dają. Widzę, że masz tak samo. Pociesz się, kolego, że od pośpiechu kobiety nie ma już nic gorszego.
Rety uwierzycie i to już tak będzie przez całe życie?
Ciężka przeprawa nas czeka.
Ja tam nie narzekam, do wszystkiego można się przyzwyczaić, do pogadania, do sprzątania i nawet do narzekania. A jak dobrze zadania wykonujesz, to i na nagrodę zasługujesz. Lecz przyznam się wam, że czasem marzę w życiu, by choć raz było wolniej w moim życiu.
Szybko! Zbudź się, szybko wstawaj, szybko! Stygnie ci już kawa, szybko! Zęby myj i ręce, szybko światło gaś w łazience! Szybko! Szef na ciebie czeka, szybko! Tramwaj ci ucieka, szybko! Szybko, bez hałasu, szybko, szybko, nie ma czasu! Na nic nigdy nie ma czasu, a ja chciałbym przez kałużę iść godzinę albo dłużej, 3 godziny lizać lody, gapić się na samochody i na deszcz, co leci z góry, i na żaby, i na chmury. Cały dzień się w wannie chlapać i motyle żółte łapać, czekolady zjadać kule i nie śpieszyć się w ogóle. Chciałbym wszystko robić wolno, ale mi nie wolno. Szybko! Zbudź się, szybko wstawaj, szybko! Stygnie ci już kawa, szybko! Zęby myj i ręce, szybko światło gaś w łazience! Szybko! Szef na ciebie czeka, szybko! Tramwaj ci ucieka, szybko! Szybko, bez hałasu, szybko, szybko, nie ma czasu!
Chłopaki, koniec narzekania. Trzeba coś zrobić, by naszym kobietom choć trochę życie osłodzić. Może kwiaty im kupimy lub do kina zaprosimy.
Pomysł niezły, jednak sądzę, że może lepszy będzie koncert albo spa w drogim hotelu.
Na taki luksus może pozwolą sobie tylko niewielu.
Ja mam pomysł odlotowy, który kobiety przyprawi o zawrót głowy. Na wycieczkę je zabierzemy, choćby autostopem. Objedziemy razem całą Europę, choćby w tą i z powrotem.
Dobry pomysł, więc ruszamy autostopem na wycieczkę. Wszystkie panie zapraszamy.
Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie potem. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. Ej, udał się nam dzisiaj wóz ten i jego szofer. Gdzie szosy biała nić, tam chce się, bracie, żyć i nie martw się, co będzie potem. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. Cóż dla nas znaczy pociąg na spółkę z samolotem? Gdzie szosy biała nić, tam chce się, bracie, żyć. Czy naprzód jedziesz, czy z powrotem? Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Autostop, autostop, autostop.
Kto się czubi, ten się lubi. Takie jest przysłowie, więc wypada je przypomnieć w tym dniu święta kobiet.
Choć czubimy się czasami, lubimy was przecież, bo bez kobiet strasznie nudno byłoby na świecie.
Komu byście pomagali nosić ciężkie siatki? Komu Byście przynosili cukierki i kwiatki?
Kto by do nas się uśmiechał, kto by się rumienił, kto by mówił, nie wypada trzymać rąk w kieszeni?
Komu byście fundowali do kina bilety?
Nudno byłoby bez kobiet, więc wiwat kobiety!
Słać należy im bukiety, pocałunki i życzenia, bo to nasze są kobiety, bez nich życia dla nas nie ma. Nie jest ważna ich uroda, ani aktualna moda. Za to właśnie was lubimy, że się z wami nie nudzimy. Że kobieta piękną jest, każdy o tym wie, że to żadna słaba płeć, nie czarujmy się. Ósmym cudem świata jest i królową ludzkich serc, kwiatem, który zdobi świat i paletą cudnych barw. Kobiety, kobietki, babeczki, każda w sobie ma to coś. Zachwycasz się nimi codziennie, choć czasem kipi w nich coś. Kobiety, kobietki, babeczki, każda urok w sobie ma. Choć mamy przypadkiem trochę wad, bez was smutny byłby świat. My kobiety wiemy to, o czym nie wie nikt. Gdy masz problem, pokaż go. Rozwiążemy w mig. Nasze myśli to poezja, nasze słowa jakoś tak. Wciąż ogarnia nas amnezja, Szafa ręka swa. Kobiety, kobietki, babeczki, każda w sobie ma to coś. Zachwycasz się nimi codziennie, choć czasem kipi w nich coś. Kobiety, kobietki, babeczki, każda urok w sobie ma. Choć mamy przypadkiem trochę wad, bez was smutny byłby świat.
Drogim paniom dziś życzymy, by każdy dzień był dla was miły, by ranny budzik w srebrne dźwięki układał wam w takt piosenki.
By każda z was była wesoła, by zmarszczka zmartwień znikła z waszego czoła, by wiatr wam pachniał, śmiech szumiał, by każdy mężczyzna was wreszcie zrozumiał.